Henryka Krzywonos-Strycharska, laureatka Nagrody Znaku i Ergo Hestii imienia księdza Józefa Tischnera w kategorii inicjatyw duszpasterskich i społecznych. Henryka Krzywonos-Strycharska jest ważną postacią sierpnia 80, inicjatorką powstania Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego, sygnatariuszką porozumień sierpniowych. 15 sierpnia 1980 roku zatrzymała prowadzony przez siebie tramwaj na środku ruchliwego skrzyżowania, co stało się sygnałem do rozpoczęcia strajku gdańskiej komunikacji.
Wiedziałam, że trzeba coś zrobić, że nie mogą nas traktować tak dalej, jak traktują, więc myślę, że to zadecydowało. Nie jestem bohaterką.
W stanie wojennym zajmowała się pomocą internowanym. Była represjonowana przez władze. Podczas jednej z rewizji została dotkliwie pobita, na skutek czego straciła ciążę. W 1989 roku wyszła za mąż za Krzysztofa Strycharskiego. Jeszcze tego samego roku państwo strychalscy adoptowali Agnieszkę. Potem w ich domu pojawił się Janek, syn zmarłej sąsiadki. Trzecim dzieckiem była Ola, a kiedy dowiedzieli się, że w domach dziecka przebywa piątka jej rodzeństwa, zaadoptowali wszystkie. Potem postanowili przyjąć Gienia i jeszcze dwójkę innych dzieci. Zebrała się dwunastka.
Wtedy, kiedy zdecydowałam się na Janka, zaczęło się sypać po prostu. To ja nawet nie wiem, jak to się stało, że tak szybko my żeśmy tych dzieci nabrali, one przyszły. Nie wiem, to tak szybko poszło.
W 1994 roku państwo strycharscy założyli jeden z pierwszych w Polsce rodzinnych domów dziecka, który mieścił się w mieszkaniu na gdańskiej Zaspie.
Nie byłam z mężem w kinie z 15 lat. W kawiarni nie byłam, a raz była nasza rocznica ślubu, moja teściowa mówi, słuchajcie, idźcie gdzieś do kina. No poszliśmy do kina, okazało się, że na ten film, na który poszliśmy, już nie ma biletów. Poszliśmy do kawiarni. Zgadnie pan, o czym rozmawialiśmy? O dzieciach. W moim domu zawsze była solidarność. Było ciężko i wtedy, kiedy moje dzieci miały buty na zimę, a ja ich nie miałam, to moje dziecko, dostając od swojej chrzestnej 200 zł, powiedziała: mamo, kup sobie buty. I naprawdę błagam, zrób to, kup sobie te buty, żebyś miała na zimę. To jest solidarność, której nauczyłam moich dzieci.
Przed kilku laty Henryka Krzywonos-Strycharska razem z mężem i dwoma najmłodszymi synami przeprowadziła się do wymarzonego domku w okolicach Gdańska. Starsze dzieci pracują, pozakładały rodziny, poukładały sobie życie. Pani Henryka ma 8 wnuków, dwoje urodziło się w zeszłym roku.
Nie jesteśmy dobrze ułożoną rodziną, która się poza kochaniem nic więcej nie robi, nie kłóci, a czasem dzwonię do córki z pretensją, mówię, bo już u mnie tyle czasu nie byłaś. Ona mówi wtedy, mamo, bo ty bez przerwy masz pretensje, a ja przecież pracuję i tak dalej. No ja tęsknię. <laughs> Po prostu takie rzeczy się dzieją. Także kiedyś powiedzieliśmy A, a powiemy Z, kiedy zejdziemy z tego światu, żeby się rozstać z dziećmi. To wszystko.
Henryka Krzywonos-Strycharska jest honorową obywatelką Gdańska. Otrzymała wiele nagród i odznaczeń. W zeszłym roku podczas Kongresu Kobiet Polskich uhonorowana została tytułem Polki Dwudziestolecia. Henryka Krzywonos-Strycharska otrzymała nagrodę w kategorii inicjatyw duszpasterskich i społecznych współtworzących polski kształt dialogu Kościoła i świata. Wyróżniona została za stworzenie rodziny zastępczej i założenie rodzinnego domu dziecka w Gdańsku. Jury stwierdza, że zaczęło się od solidarności, lecz najwspanialszym dokonaniem laureatki jest spełniona macierzyńska miłość i ciężka praca na rzecz przybranych dzieci, owoc najgłębszej solidarności pisanej małą literą.
Ta kategoria nagrody Tischnera ma być wyróżnieniem, jest wyróżnieniem za wkład w dialog ze światem w imieniu wielkich wartości. I myślę, że cała ta działalność odnosząca się do dzieci potrzebujących rodziny, która jest nie jakimś aktem wzruszenia, jakimś emocjonalnym zrywem, tylko konsekwentnym trwaniem w tym, co jest służeniem człowiekowi w potrzebie, jest elementarnym składnikiem tego dialogu, o który chodzi. Nie jest to dialog na piękne słowa. Jest to twardy dialog, którym albo człowiek angażuje swoje życie, albo ten dialog jest pozorowany, nie jest prawdziwym dialogiem.
Henryka Krzywonos-Strycharska, laureatka Nagrody Znaku i Ergo Hestii imienia księdza Józefa Tischnera.